Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Jeżeli oczywiście materiał będzie Wam się podobał, to zachęcam do subów. Jeżeli tylko oglądacie, to też świetnie. Na końcu będzie plansza. Dzisiaj materiał o biometrii, jej przyszłości. Jak to się rozwija, w którą stronę idzie. Czym właściwie jest biometria? To nauka, która zajmuje się takimi określaniem właściwości i cech ludzi i zwierząt, na bazie których można zidentyfikować kogoś, tak? Tak samo jak dla wszystkich znane jest chyba oczywiście e, odciski palców, tak? Co łapią teraz wszystkich złodziei na tym, e, na kodzie D N A. To są bardziej takie kryminalne może rzeczy, ale jeżeli chodzi na przykład o odcisk palców, to już nie do końca, bo biometria jakby się rozwija w tym kierunku. Można sobie wejść do domu, nie wiem, potwierdzić płatność albo na, na granicy przejść w ramach kontroli odcisku palców. E, można wskazać, czyli na bazie tego można określić, kto jest właścicielem czegoś albo kim jest po prostu tak zwyczajnie. Bo dzisiaj cały świat <laughs> bazuje, niestety to jest uciążliwe, na pinach, na kodach dostępu, tokenach, co jest, co jest samo w sobie uciążliwe, ze względu na to, że potrzebujesz po prostu posiadać dobrą pamięć albo gdzieś zapisywać, nie wiem, nie daj Boże nosić przy sobie tych wszystkich informacji istotnych, przez które możesz ewentualnie stracić swój majątek, pieniądze, zostać oszukanym i tak dalej. Dlatego yy, świat idzie w tą stronę, żeby właśnie identyfikować ludzi w ramach płatności, zakupów, potwierdzeń, właśnie w ten sposób, żeby potwierdzać to na zasadzie tej biometrii, czyli właśnie na przykład na podstawie twarzy, yy, źrenicy, odcisku palca, dłoni nawet. Yy, I to wydaje mi się technologią przyszłości, która prawdopodobnie zrewo-, z-, jakby wykona rewolucję i zwrot w tym temacie, dlatego że to jest po prostu po pierwsze wygodne i wydaje się dużo bardziej bezpieczniejsze niż noszenie, pamiętanie pinu. No bo oka nie da się podrobić, e, odcisku palca też nie, dłoni też nie, twarzy też ci nikt nie skopiuje dokładnie, tak, bo jeżeli chodzi na przykład o kopię dłoni, to to urządzenie, które skanuje ten dł-, ten dłoń, to skanuje układ żył, no, To nie, to nie jest takie proste, żeby to ewentualnie zeskanować. A jak ci odetną rękę, to ona będzie martwą ręką i po prostu <laughs> nic nie zadziała. Bo te skanery na pewno będą badały, czy coś jest ciepłe, czy zimne. Trochę y, takie może niesmaczne z mojej <laughs> strony, ale, ale tak, taka jest prawda, no tak zwyczajnie. No, no bo każdy sobie wyobraża, że nie wiem, ktoś komuś y, utnie palec i pójdzie i za niego kupi cokolwiek, tak, przykładając albo dokona transakcji w jego imieniu. Zabezpieczenia są naprawdę wysokie. I ta weryfikacja wydaje mi się dużo bezpieczniejsza niż ten PIN, o którym wspominałem. Jeżeli chodzi na przykład o te właśnie modele, o których wspomniałem, czyli model płatności twarzą, czyli Face Pay, który rozpoznaje twoje rysy twarzy, to już nawet w telefonach jest. Możesz odblokować telefon twarzą, tak? To nie jest już jakaś tam wybitnie wielka nowość, no ale przechodząc dalej, można to przełożyć na płatności tak zwyczajnie. No bo jeżeli system rozpozna twoją twarz, zna twoją twarz, po prostu musisz się gdzieś najpierw tą twarz w cudzysłowie zarejestrować i wtedy na bazie tego będzie, cię będzie można cię rozpoznać. W Rosji może niepopularny temat, ale w Rosji to działa w metrze, tak? I oni sprzedają tam swoje bilety w ramach tego i tam trzeba zainstalować apkę, przesłać zdjęcie twarzy, do, dodać kartę płatniczą, no i przejść do, do wybranej bramki w metrze, spojrzeć w kamerę i po identyfikacji możesz lecieć dalej, bramka się otwiera, świat jest przed tobą. Fajna sprawa, wydaje mi się, że yy, bardzo przyszłościowa. Jeżeli chodzi o płatność dłonią, to Amazon One. Właśnie tak jak wspominałem, skanuje zarówno twoją skórę, jak i naczynia krwionośne, pozwala płacić, wchodzić na wydarzenia lub potwierdzać swoją tożsamość. I trzeba to, tą dłoń zeskanować tym urządzeniem Amazon One, podać numer telefonu, podać kartę lub istniejące konto Amazona. Podobnie, czyli ten, to są to jakby tego typu kwestie, które są y, punktem wyjścia do tego, żeby dokonywać tego typu identyfikacji, czyli najpierw muszą Cię poznać i potwierdzić, że to jesteś Ty, żebyś później mógł przechodzić dalej y, w ramach tego, tego procesu weryfikacji Ciebie, w ramach tego, co chcesz zrobić. Y, Jeżeli to przeskoczy na płatności e-commerce, no to będzie to, można powiedzieć, jakaś rewolucja. A, bo jeszcze zapomniałem, że można też oczywiście mieć identyfikację głosową, bo głos też jest indywidualny i jakby przypisany do ciebie, więc to też jest możliwe.
Tylko że to wszystko wymaga jakiejś tam oczywiście technologii, która jest tworzona, jakby to jest rynek, który się rozwija, to nie jest jeszcze... Ona, ta technologia jest oczywiście bezpieczna dla zdrowia, jak i dla portfela, bo po prostu yy, nie szkodzi, jak nawet ci zeska-, zeska-, yy, zeskanują oko, to nie tak, że będziesz, jak ci to zrobią tysiąc razy, to oślepniesz, albo nie wiem, przyłożysz pięć tysięcy razy rękę, to, to też ci, nie wiem, ręka odpadnie. Nie, no jedynie możesz jakieś bakterie przyjąć przy okazji, że jesteś tam któryś tam w kolejce i dotykasz tego, więc wypadałoby umyć dłonie tylko po tym i tylko tyle. A w przypadku zagubienia karty zwyczajnej w dzisiejszych czasach, jeśli jeszcze miałeś tam przyklejony pin, no to się robi trochę słabo. Więc i jakby wygoda tej płatności biometrycznej jest taka, że to się odbywa jakby też od razu w czasie rzeczywistym, no czyli nie wklepujesz po prostu pinów tego wszystkiego, tylko nie wiem, spoglądasz w kamerkę i ona weryfikuje, trwa to sekundę, poszło, poszło i tyle. I zapominamy o, temat, o temacie. Tak samo palec przykładamy, czy, czy głosowo mówimy jakieś, jakąś sentencję, którą odczytuje system i stwierdza, że to ty. Ponoć ten rynek będzie rósł bardzo dynamicznie i prawdopodobieństwo, że w przyszłości będziemy właśnie w ten sposób wszystko autoryzować, jest bardzo prawdopodobne, więc ja osobiście uważam, że to jest dużo lepsze rozwiązanie niż te pinowe, więc jeżeli podobał Wam się ten materiał, to zachęcam oczywiście do subów, jeżeli tylko oglądaliście, to świetnie, pojawiła się plansza. Pozdrawiam Wam serdecznie, do usłyszenia.